Witam Was serdecznie wszystkich już w trzecim dniu wyzwania. Dzisiaj zajmiemy się ramionami. Będziesz do tego potrzebować być może książkę lub poduszkę i jakąś taśmę elastyczną. Jeżeli nie masz, może to być również kij na przykład od miotły. Także jeśli jesteście gotowi, stań na swojej macie, wyprostuj się i odwróć teraz dłonie do środka, w kierunku Twoich nóg. Ściągnij łopatki, zabierz ręce do siebie i odkręć teraz ramiona, zabierając je do boku, do góry i zacznij obsuwać je w dół, krzyżując jednak łokcie przed Twoją twarzą i do dołu. I znowu odkręcasz ramiona, dłonie są do nóg, ściągasz łopatki, zabierasz za siebie, odkręcasz do boku, do góry i powoli zaczynasz obniżać do dołu, krzyżując łokcie przed twarzą i wracając do pozycji wyjściowej. Pokażę Wam, jak to wygląda z tyłu. Ściągasz łopatki, odkręcasz, zabierasz powoli do góry, krzyżujesz przed sobą i wracasz do pozycji wyjściowej. Postaraj się powtórzyć przynajmniej to ćwiczenie 10 razy. Jeżeli czujesz duży dyskomfort lub jakikolwiek ból, oczywiście możesz to zrobić w mniejszej ilości lub nie robić w ogóle. Możesz sobie zwiększyć również ilość tych powtórzeń, jeżeli czujesz się z tym dobrze. Pamiętaj, aby przy tej pozycji brzuch był cały czas wciągnięty, tak aby wspierać lędźwie, tak aby nie robić dużego wygięcia w lędźwiach. Ramiona są w miarę zrelaksowane, stoisz wyprostowany. To jest tylko ruch rękoma, ramionami, tak aby zwiększyć mobilność ramion. Pamiętaj o głębokim oddechu. Pięknie. Przejdziemy teraz do drugiego ćwiczenia. Drugie ćwiczenie będzie na podłodze, także połóż się na swojej macie. Głowa do góry, kolana ugięte, zabierz ręce do góry i przenieś je na dół wzdłuż ciała. Głowa jest cały czas uniesiona. Chcemy jak najdalej sięgać rękami do przodu i do tyłu za siebie. Także nie jest to ruch tylko i wyłącznie głową, ale postaraj się te ramiona zabrać wysoko do góry za siebie i dosięgnąć z przodu jak najdalej tylko możesz. Znowu brzuch tutaj silnie pracuje, lędźwie są wbite w matę, stopy całe oparte o podłoże.
I wdech, i wydech. Super. Przenieś się teraz do pozycji takiej, aby jedno kolano było ugięte, druga noga wyprostowana. Stopa mieści się między dłońmi i zaczynamy zabierać jedną rękę do góry, skręt w jedną stronę, opuszczenie ręki na dół i druga do góry, skręt w drugą stronę i na dół. Jedna i druga ręka to jest jedno powtórzenie. Znowu postaraj się zrobić 10 razy takich powtórzeń, a w połowie drogi, czyli po 5 powtórzeniach, po prostu zamień nogi. Postaraj się trzymać kolano w linii z kostką i kolano jest cały czas przypięte do klatki piersiowej lub jest tak blisko, jak tylko możesz utrzymać. Zamień nogę i znowu wdech w górę, wydech na dół. Wdech w górę, wydech na dół. Możesz oczywiście sobie zwolnić tempo, robić powoli. Nikt cię nie goni, masz na to czas. Jeszcze kilka powtórzeń. Super. Przejdźmy do kolejnego ćwiczenia. Odpocznij teraz przez chwilę w pozycji dziecka. Wyprostuj ręce daleko przed siebie. Ustaw łokcie na podłodze, złącz dłonie razem. Postaraj się teraz ugiąć łokcie i dotknąć dłońmi szyi albo nawet pleców. Powoli wyprostuj i powoli zabierz znowu dłonie za głowę, na tył szyi. I wdech, i wydech. 10 powtórzeń. Łokcie są bardzo blisko Twojej głowy. Dłonie razem. Powolne ruchy. Zobacz, czy możesz sięgnąć może nieco dalej dłońmi. Jeszcze kilka. Super. Rozprostuj ręce i przeniesiemy się teraz na brzuch. Także połóż się teraz na brzuchu, wyprostuj nogi. Wyprostuj ręce przed siebie, unieś głowę i klatkę piersiową, zabierz ręce do tyłu i znowu do przodu. Do tyłu okrąg, ugnij łokcie, przenieś do przodu. Okrąg, do tyłu, ugnij łokcie i do przodu.
Zwiększamy ruch za każdym razem. 10 powtórzeń również. Ściągnij łopatki, do tyłu ręce, ugnij łokcie i do przodu. Trzymaj szyję i głowę w linii z kręgosłupem. Unieś klatkę piersiową tak wysoko, jak tylko możesz. Dokończ każdy ruch, nie skracaj, oddychaj głęboko. Zrób sobie chwilę przerwy, odpoczywając na macie. Zabierz łokcie na matę i przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Wyprostuj nogi i ręce i zrób 5 pulsów wyprostowanymi rękoma przed sobą. Zabierz je do boku i również zrób 5 pulsów. A następnie ugnij łokcie i również zrób 5 pulsów, ściągając łopatki. Super, bardzo powoli się podnieś. Chwilę odpocznij w pozycji dziecka i przejdziemy do następnej pozycji. Tu może Ci być potrzebna książka, poduszka, ale nie musisz używać również nic. Stań na kolanach, zabierz teraz książkę do góry i zacznij robić duże kółka. Książka przed siebie, do boku i daleko za siebie, tak daleko jak tylko możesz. Zrób 5 powtórzeń w jedną stronę i 5 powtórzeń w drugą stronę. Znowu brzuch jest wciągnięty, nie wyginaj lędźwi, ramiona do dołu, duże kółka i do boku, zarówno do tyłu, jak i do przodu. Super, jeszcze jedno ćwiczenie. Możesz teraz użyć do tego gumy elastycznej albo kija nawet od miotły. Wstań teraz z wyprostowaną sylwetką. Złap kij i unieś teraz ręce do góry. Wdech i wydech do tyłu za siebie. Do przodu, do góry, do tyłu. Do góry, do przodu. Tak daleko jak tylko możesz, na ile pozwolą Ci na to ramiona. Jeśli nie masz takiej gumy, a nawet kija, możesz to zrobić samymi rękoma. Plecy są proste, brzuch wciągnięty, nogi wyprostowane. Oddychaj. Jeszcze kilka.
Pięknie, brawo. No i to tyle na dzisiaj. To już jest koniec dnia trzeciego. Weźmy jeszcze jeden głęboki wdech i pełen wydech. Możesz sobie również powtórzyć jeszcze raz wszystkie ćwiczenia na nowo. A ja dziękuję Ci serdecznie dzisiaj za Twój czas i widzimy się w dniu czwartym wyzwania. Do zobaczenia.